Pod tą cukiernią zawsze ustawia się taka kolejka, a ja dzisiaj jestem na taką sytuację idealnie przygotowany. To, co trzymam w ręku, to egzoszkielet służący do siadania w dowolnym miejscu. Zaraz go na siebie założę i sprawdzę. To, co mnie najbardziej interesuje, to to, czy nie będzie mi krępował ruchu przy normalnym chodzeniu.
Ten egzoszkielet trzeba przytwierdzić paskami w pasie i biodrach, a także do łydek albo butów.
Trochę się trzeba przy tym zakładaniu nagimnastykować, ale mam nadzieję, że się opłaci. No i proszę. Hop. Dobrze? Dobrze, nie? Idę stanąć w kolejce wobec tego. Przepraszam, usiąść.
Jak widać, iść się z tym da.
Ach. No i jak? Teraz to mogę sobie siedzieć w takiej kolejce.
Punkty podparcia, dodatkowo przytwierdzone do butów, zostały dobrane tak, by pozycja siedząca była stabilna i nie męczyła mięśni. Ażurowa konstrukcja sprawia, że ten robotaboret jest lekki i jednocześnie wytrzymały. Tak przynajmniej głosi ulotka.
Pamiętajcie tylko, że ta konstrukcja wytrzymuje obciążenie do stu kilogramów, więc żadnej kobiecie z kolejki nie proponujcie, żeby usiadła na kolana.
Poza tym ewentualny strzał z liścia też może zachwiać stabilnością konstrukcji.
O, moja kolej.
Chyba nie do końca. Kolejkowicze rozeszli się nie bez powodu.
W takiej sytuacji nawet egzoszkielet nie pomoże.
Przynajmniej wyszło na zdrowie. Żadna strata. Same węgle i tłuszcz, a sportowcy muszą dbać o formę. Oto kolejne zastosowanie szkieletu. Na tej ścianie można legalnie malować graffiti.
Widzicie, jak w pracy musicie dużo stać, a moglibyście usiąść, to taki egzoszkielet będzie doskonałym rozwiązaniem.
Producent nie sugerował, że sprzęt może przydać się graficiarzom. Wspominał za to o wędkarzach. Borys schodzi więc nad brzeg Wisły. Zejście po schodach to kolejny test.
Bardzo istotna sprawa. Zobaczcie, w jakich warunkach mi przychodzi zejść ze schodów i w ogóle to urządzenie nie krępuje ruchów. Nie ma z tym żadnego problemu. Tak jakbym nic nie miał na sobie.
Myślę, że będzie to idealne miejsce.
Długość podpórek można regulować. Służą do tego zapadki na tylnej ściance nóżek. No jak tam, panie? Biorą czy nie biorą?
Nic tu nie bierze. Szukam innej miejscówki.
Może i Borys pączka nie kupił, graffiti nie skończył, ryby nie złowił, ale co posiedział, to jego.